Tu sobie zrobiłem takie fotki do porównania, czyli u góry na fotce jest dawca, a na dole jest lokomotywa, którą przerabiałem, którą robiłem. To była pierwsza w ogóle lokomotywa, którą przerabiałem, bo 2018 rok. Wpadłem na taki pomysł. Tutaj mamy, to była druga lokomotywa przerabiana przeze mnie, czyli parowóz BR 55. Został obity pancerzem, model kartonowy oczywiście. Bardzo zarąbiście mi wyszło. Żeby pancerz mi wszedł w tą lokomotywę, to musiałem go trochę skrócić, tak samo Tandera. Bo mam też oryginalny model kartonowy, ale stateczny. A kupiłem dwa modele po to, żeby sobie BR55 przerobić. Kolejnym był właśnie przerabiany, Daniel mi przerabiał DF4 Hengdu. Prawdopodobnie układ jezdny jest z takiej lokomotywy. Bo się pytałem Daniela nie więcej, bo chciałem sobie porównanie zrobić. Może tutaj było coś zmienione, ale też firma JOUEF. A w ogóle to pierwszy mi ten Daniel robił. Tutaj jest zdjęcie, zrobiłem sobie z filmika u Daniela. Ostatnie pamiątkowe zdjęcie, kiedy firma Marklin była na chodzie, pokazana w oryginale czarna cała. I po przemalowaniu właśnie taki gwiazdkowy, świąteczne barwy. Bo mi się w ogóle podobają takie lokomotywy rzadkie, nietypowe. Tu mam dwie lokomotywy kupiłem w 2018 i 2019. Mam dwie od Gryfina, jedną zostawiłem w oryginale, a druga jest, tylko dałem do porównania, bo kupiłem dwa identyczne lokomotywy. Tam Gryfin nie miał za drogo, chyba za jedną dałem chyba 70, za drugą chyba 80 zł, się nie mylę, coś takiego. Także nie były to na pewno drogie. Tutaj mamy właśnie przerabiany z blachy jest ten parowóz, komin właśnie z tego cyrkowego wklejony i tandem, tak dokupiłem, tak byle jak domalowałem, aby były tylko jak miałem, no. A na dole jest po przerobieniu, czyli do tego blachy zostały doklejone te tile tutaj z tyłu tam i ten tandem został po prostu, góra została ścięta przeze mnie, góra została przeze mnie ścięta, wyszlifowany, tandem został oklejony i ten węgiel wrócił z powrotem w inne miejsce trochę tam, także żeby imitacja węgla była, nie? Z góry jest oryginał, też parowóz nowy z zestawu startowego od Marona dostałem. Maron chciał, żebym sobie dokończył.
Pociąg pancerny, pierwszy marszałek i zrobiłem sobie T3. Wiadomo, że tu mamy układ jezdny 040, a ja zrobiłem 260, czyli mamy 4 koła kartonowe, te malutkie kartonowe, te kartonowe. Wiadomo, jako model stateczny to się prezentuje fajnie, bo wszystkie koła są widoczne. Wiadomo, że jak w ruchu jak jeżdżą, to jeżdżą tylko te oryginalne, ale jest. Tu jest właśnie pokazane mniej więcej z jakiej lokomotywy wygrałem JOUEF na aukcji. Wózki. Ja poszukałem sobie podobnych wózków. To jest Buda 3D. I tu właśnie jest pokazane moją lokomotywa S69, wersja spalinowa, uproszczona, Pico Junior. Ja sobie, ona była bez silniczka, ja tam części od niej wysłałem Danielowi, takie to tam pozostałości, koła, żeby mi tam zrobił układ jezdny do kibla. A ja sobie właśnie z niej zrobiłem taką jednostkę gaśniczą. Tak sobie wymyśliłem. Chciałem mieć lubię w ogóle jako strażak to szybkie natarcia, gaśnice widzimy, drabina, beczka na wodę, tutaj właśnie jest fajna, tylko metal to jest, żeby obciążyć bardzo mocno ten tył. Jak dałem na pełną parę, to po prostu wyskoczył z torów, tak zapierdziela, nie? I tu właśnie jest, tu jeszcze raz ta lokomotywa jest pokazana, tylko że tu chodzi o, pokazane są koła, tutaj jest wyżej, bo to jest dwa koła właśnie są dołożone do układu jezdnego, które Daniel sam wymyślił. Ciężko miał, no ale bo tam musiał sam ten układ jezdny wymyślić. Powiedziałem, żeby zrobił taki byle jaki, aby jeździł, żebym ja sam mógł po prostu jedną kibla zrobić kartonowego na chodzie. Wiadomo, że sprzęgi są, bo te wózki są od Łukasza, dostałem kolegi z gazetkowych tego osobowego wagonów osobowych. One mają bardzo długie te sprzęgi, dlatego jest taka duża szerokość między nimi, ale trudno, mi się podoba. I tu widzimy dawca, czyli parowóz. I tu jest tak zrobione, że jak tą kartkę, tę część ściągnę, śrubokrętem odkręcę, to ściągam całą budę. Czyli ta buda, cały kocioł, wszystko jest oryginalnie, nic nie jest nie niszczone, nic jest z tego. Jedynie te rurki, co tu wystają, wyrwałem, a reszta wszystko jest w środku, nie? Także w razie czego do silniczka jest dojście, nie? Tu już to musiałem okleić, trochę poszlifowałem i też musiałem dorobić koła kartonowe, żeby się zgadzał układ jezdny. Parowóz pancerny BR 55. U góry dawca, na dole jest po wykonaniu. Tender musiałem samoróbkę robić, karton i z pleksy jest podwozie i wózki są z wagonu towarowego, 6 osi. Zresztą na filmikach to widać, kto może zobaczyć. Tutaj właśnie widzimy parowóz akurat Ta buda została, tak jak mówiłem, tylko że z takiego parowozu został zrobiony od Zygmunta, dostałem BR98. Parowóz serii OW3 i to właśnie z Tenjaka też 98, BR98 Tenjak, zrobiłem parowóz z serii OW2 i on był wiadomo bez tandra, tender miałem ja, mój taki stary, i tak sobie dorobiłem. Na sprzęgach one są. I tu właśnie widzimy ten na aukcji, co wygrałem tą licytację, czyli dwa wagony osobowe. Widzimy wózki z wagonów osobowych i układ jezdny lokomotywy firmy JOUEF. Tory, te dwa tory cienkie poszły na moją składaną makietę, na bocznicę i to model kartonowy okleiłem ten podwozie całe, w ogóle buda jest w środku, którą zrobił Daniel z Plexi, ale ściągnąłem tą EU w Intercity i sobie zrobiłem tu kolej mazowieckie, to jest karton, model kartonowy w wersji jeżdżącej, ale ten silniczek jest tak słaby, że po prostu no, wagony to jest jeden wagon pociągnie, no ale czasami sobie go puszczę. Wagony też naprawiłem sobie i jeżdżam. I tu widzimy moja oryginalna BR18. Budę sobie ściągam i zakładam budę kartonową EU07, przewozy regionalne, czekoladę. I u góry widzimy dawcę, którą kupiłem sobie mechano używaną za nieduże pieniążki, po to, żeby zrobić sobie, wiadomo, że trochę wyższe tutaj, dłuższe jest podwozie, dlatego no, zrobiłem tak jak zrobiłem. No, wycinać tego nie chciałem, bo wtedy sprzęg był za długi, a tak mam ET25 Dragona, PKG Cargo, model kartonowy i do góry mamy, widzimy dawcę. I tutaj właśnie widzimy lokomotywę, czyli tak, dół to jest podwozie moje, a buda jest z górnej lokomotywy od Daniela włożona na dół. A czy tu nawet widzę, nie no dobrze, tutaj są moja w ogóle oryginalna lokomotywa do góry, a na dole już jest po przełożonej budzie, czyli ta buda od góry została wywalona i do pociągu pancernego dana, parowozu pancernego, a od Daniela, znaczy od Zygmunta budę włożyłem sobie na tą moją lokomotywę. No to widzimy ten. Także z takiego tenjaka sobie zrobiłem z tenderem. No i tutaj właśnie kupiłem taką kolejną, taką samą lokomotywę, jaką ja mam, po to, żeby zrobić sobie model kartonowy TM18D, ale no kupiłem lokomotywę, musiałem być sześcioosiowa, a że za nieduże pieniążki, za grosze, to no trochę tutaj musiałem to przerabiać, żeby mi wyszło. No wyszło jak wyszło, mi to nie przeszkadza. I tu widzimy na Mikołaja w tym roku dostałem właśnie niedawno ten parowóz do góry i Daniel go przemalował. Tu mamy lewą stronę, prawą stronę. Parowóz malował Daniel, a ja malowałem tender, nie? Bo chciałem te nasze mikołajkowe pamiątki dać na tender.
No i tu właśnie widzimy jeszcze raz oryginalna u góry moja lokomotywa, na dole jest ze zmienioną budą, czyli ja sam mogę te budy wymieniać, bo ta buda mi została właśnie po tym, co przerobiłem na tym 18T. I tu właśnie mamy, kupiłem Ludmiłkę taką jak miałem. Jak mam oczywiście, tylko moja ma jaśniejszy dach, tu jest ciemniejszy. Wysłałem koledze Danielowi, żeby mi przemalował. Jak widzimy, mam buda, tylko została przemalowana. No tutaj zdjęcie dzisiaj zrobiłem sobie do porównania, bo tego zdjęcia nie miałem. No i tak wszystkie moje lokomotywy.